Witam na drugiej lekcji kines, kinematyki ruchu drgającego. Trzeba dokończyć jeszcze kinematykę, bo to jeszcze nie jest wszystko. Do tej pory opowiedzieliśmy sobie na jednej godzinie o położeniu ciała w ruchu drgającym, jak zależy położenie od czasu w najprostszym ruchu drgającym, w ruchu drgającym prostym zwanym albo ruchu harmonicznym. Ale to nie wszystko, bo jeszcze została nam prędkość i przyspieszenie. Popatrzmy teraz na prędkość najpierw, tak? No wiadomo, że prędkość stała chyba nie jest, bo mam wrażenie, że ciało jest najwolniejsze w maksymalnym wychyleniu, bo tam się musi na przykład wahadełko zatrzymać, potem się cofa, przyspiesza, przechodzi przez punkt półrównowagi, chyba z maksym-, z największą prędkością, potem znowuż do góry, tak, i znowuż zwalnia, więc prędkość się zmienia. Jak prędkość się zmienia? Popatrzmy na nasz znajomy już chyba rysunek. Teraz narysowałem same wektory prędkości tutaj ciała. Ciało, czy ta tarcza ma prędkość kątową stałą, czyli punkt, który jest do tej do niej przyczepiony, ma stałą prędkość kątową też oczywiście i przy okazji liniową, bo ma stałą odległość od, od, od środka R. Przypominam, V to jest omega razy R. V C to nazwałem, prędkość, ona jest stała, prędkość ciała. Ale nas nie interesuje prędkość ciała na tarczy, tylko nas interesuje prędkość jego cienia na ekranie, jak przypominam, tak? Długość cienia. Teraz sobie wyobraźcie, że do tego ciała przykleiłem strzałkę o długości właśnie V C, strzałkę, która symbolizuje, która byłaby styczna do toru ruchu, czyli tak w ten sposób, tu, tu jest przyklejona strzałka, to V C jest przyklejone, tak? Przykleiłem jakiś patyczek. No to tak naprawdę nas interesuje długość cienia tego patyczka, tego V C. Tak? Bo jeżeli jest w maksymalnym wychyleniu, zwróćmy uwagę, to V C jest w poziomie. I nasze ciało, na, nasze, nasze, nasz cień na ekranie zatrzymuje się. Się nie wznosi do góry. Potem strzałka idzie w dół, cień idzie też w dół. Tak? Więc można powiedzieć, że nas interesuje rzut wektora V C na ową oś, na oś x-ów. Tak? Czyli właśnie rzut, czyli długość tego cienia, tego naszego patyczka, który sobie tak wymyśliliśmy, czyli V. V, czyli tutaj V, tak? No to będzie wtedy to samo, tak mogę sobie przerzucić to V. No dobrze, teraz jaki kąt jest tutaj między V a V C? V jest, to jest to sama prosta, a V C jest prostopadłe do, do R. Mam wrażenie, że to jest też kąt alfa tutaj. To by oznaczało, że kąt alfa to jest V przez V C. V to V przez V C.
No dobrze, czyli nasze V to będzie V C razy cosinus alfa. Tak? Ale przypominam, że V C to jest prędkość naszego ciała na tarczy, to było omega razy R. Więc pod V C mogę podstawić omega razy R. Tu napisałem, ponieważ w ruchu półokręgu V to jest omega razy R, to oczywiście byłoby wtedy V, w tym przypadku chodziłoby o V C nawet tak naprawdę powinno być, więc powinno być dokładnie napisane chyba w ten sposób. Nawet byłoby lepiej C, V, a to V usunąć. Tak wyglądałoby to lepiej. Tak. No i tutaj co już prawie faktycznie już byśmy mieli wzór prawie, że już yy, wyprowadzony, no bo teraz tylko po tak. Pod R podstawimy sobie A. Pod alfę podstawimy omegę razy T. Tak? No i jeszcze pamiętajmy o fazie początkowej, której może być, nie musi być. W fazie początkowej równej zero, w położeniu równowagi, innymi słowy, powinna być największa prędkość ciała, tak? Więc tutaj, ale zaraz sprawdzimy, jak to by wyglądało. Tutaj to jest, tu jest funkcja kosinus się pojawiła już, więc pod R podstawiłem A, omegę przepisałem, pod alfę podstawiłem omegę T, no i dopisałem jeszcze fazę początkową drgań. Czyli mamy wzór na prędkość, na zależność prędkości ciała w zależności od upływającego czasu. No dobrze. To jest wykres funkcji kosinus, więc to wyglądałoby na wykresie w ten sposób. Czyli na początku, tutaj zakładając oczywiście, że ruch zaczyna się od położenia równowagi. Na końcu zrobię taki jeden wspólny, duży wykres, zobaczycie. Zakładając, że ruch zaczyna się z położenia równowagi, to przy zerowym wychyleniu będzie maksymalna prędkość. O właśnie, maksymalna omega razy A. To, co jest przed kosinusem, skoro, skoro kosinus przyjmuje wartość maksymalnie równą jeden, no to sama prędkość to, to jest omega razy A razy kosinus, czyli, ten, czyli to omega razy A jest wartością maksymalną prędkości. No tutaj jest, czynnik przed kosinusem jest wartością maksymalną prędkości, którą ciało uzyskuje, przechodząc przez położenie równowagi, bo dla kąta, dla kosinusa zero, przypominam, faza zerowa, gdzie cały ten nawias byłby zerowy, kosinus zera jest jeden, tak, zero stopni rzecz jasna, no i zero radianów też przy okazji jest równy jeden, więc jeden razy omega a to jest omega a, tak?
No dobrze. Uzyskaliśmy wyrażenie na prędkość i zależność prędkości w ruchu drgającym, w zależności od czasu. A co z przyspieszeniem? Czy jest stałe? No, zmienia się. Tutaj narysujmy przyspieszenie. Ciało w ruchu drgającym, w ruchu po okręgu, to przyklejone do naszej tarczy. Przypominam, jest w ruchu jednostajnym po okręgu, a w tym ruchu występuje coś, co nazwaliśmy przyspieszeniem dośrodkowym A z indeksem R. To jest przyspieszenie dośrodkowe. Tutaj też sobie mogę wyobrazić, że przyklejam jakiś patyczek wzdłuż jak, jako A R, pomalowany na czerwono, tamten na niebiesko, ten na czerwono. I pytanie, jaka będzie długość tego cienia, tak, tego patyczka. No to to będzie no oczywiście na naszej osi, na naszym ekranie. No tutaj przerzuciłem znowuż w to miejsce. Zwróćmy uwagę na jedną rzecz. Otóż tutaj ciało, no zobaczymy, kiedy będzie, będzie miało największe przyspieszenie, tak? Co do wartości bezwzględnej, rzecz jasna. Jak się ma długość tego patyczka, długość tego cienia do A R i do kąta alfa? Tym razem mam wrażenie, że pomiędzy przyspieszeniem A, które mnie interesuje, przyspieszeniem tego cienia na ekranie, a przyspieszeniem dośrodkowym A R jest chyba kąt dziewięćdziesiąt minus alfa. A funkcja pomiędzy jednym a drugim to też jest kosinus, czyli będzie kosinus kąta dziewięćdziesiąt minus alfa. Tak? Ale dziewięćdziesiąt minus alfa, mam wrażenie, że jest to sinus kąta alfa. Sinus kąta alfa. dziewięćdziesiąt minus alfa to jest ten kąt, to jest ten bok A do A R. To jest A do, do A R. Tak, to jest sinus kąta alfa. Z drugiej strony pamiętamy wzór na przyspieszenie dośrodkowe ciała na tarczy, to jest v kwadrat przez R, czyli V C kwadrat przez R. Albo inaczej omega kwadrat razy R. Tym razem będziemy dzisiaj bardziej korzystać tutaj z tego drugiego wyrażenia, czyli omega kwadrat razy R. Teraz połączmy te dwa wzory do siebie. Uzyskamy wzór na przyspieszenie A R sinus alfa, to z tego pierwszego, A równa się A R sinus alfa, ale pod A R mogę podstawić omega kwadrat razy R. Omega kwadrat razy R, no i razy sinus kąta alfa.
No dobrze. Co dalej? No dalej będzie dokładnie to samo, co poprzednio, czyli pod R podstawię amplitudę, pod alfa, pod kąt podstawię iloczyn prędkości kątowej, czy tutaj nazywane częstości kołowej i czasu. Do tego trzeba byłoby jeszcze dopisać fazę początkową drgań, bo niekoniecznie musi być zerowa. Czyli robimy to samo co poprzednio, czyli mamy omega kwadrat razy a sinus omega t plus phi zero. Jest tylko pewne jedno ale. Popatrzmy. Tutaj mamy x w górę. Wychylenie naszego ciała jest, licząc, patrząc na naszą oś, w górę. Ale przyspieszenie dośrodkowe, czy jego składowa pionowa w moim przypadku, patrzy w dół. Czyli jaki jest zwrot przyspieszenia względem wychylenia? Wychylenia, przypominam, tak? Przeciwny. Tak? Jest przeciwny. Dlatego też w końcowym rozrachunku wzór na przyspieszenie będzie wyglądać w ten sposób. A od t równa się minus omega kwadrat a sinus omega t plus phi zero. Gdyby nie było tego minusa, to nie byłoby ruchu yy, drgającego. Dlaczego? Bo ciało wychylające się w prawo, mające prędkość w prawo, bo na początku idzie do, na przykład do góry, albo inaczej do góry niech będzie, dobrze? Ciało wznoszące się do góry, mające prędkość do góry, doznawałoby przyspieszenia również do góry. Czyli to byłby ruch przyspieszony, czyli bardziej by się oddalało jeszcze. A tak? Wychylenie w górę, prędkość w górę, a przyspieszenie w dół, czyli ruch opóźniony. Zatrzymuje się na górze, zaczyna opadać, wychylenie w górę, prędkość w dół, przyspieszenie w dół, przeciwnie do wychylenia. Czyli ten sam, ale prędkość, ale z drugiej strony prędkość ma teraz ten sam zwrot co przyspieszenie, czyli ruch przyspieszony. Mijamy położenie równowagi. Wychylenie w dół, prędkość ciągle w dół, a teraz przyspieszenie w górę. Ruch opóźniony, czyli ciało będzie zwalniać. Dochodzi do, do punktu maksymalnego wychylenia i teraz znowuż w dół, w górę się przemieszcza, tak? Ale wychylenie ciągle jest w dół, bo ciągle jest pod osią. Prędkość w górę, bo ciało się teraz porusza do góry, a przyspieszenie jest do góry, inaczej niż wychylenie w dół. Czyli, ale ma przyspieszenie znowu ten sam zwrot co prędkość, czyli będzie ruch przyspieszony, czyli ruch opóźniony, przyspieszony, opóźniony, przyspieszony. Tak to wygląda. W takim więc razie mamy ruch właśnie drgający. W innym, gdyby nie było tego minusa, gdyby przyspieszenie nie miało przeciwnego zwrotu, to co wychylenie, byłaby kicha. Nie byłoby ruchu drgającego, prostego ruchu harmonicznego, innymi słowy.
A zwróćmy uwagę na jedną rzecz. Otóż to, co teraz podkreślam, e, tutaj to omega kwadrat mi się niepotrzebnie cały czas podpalę też. O, to. To, to teraz podkreślam, a sinus omega t plus phi zero to jest wychylenie. Czyli też mogę zapisać prościej, że a to się równa minus omega kwadrat razy x. Tutaj podarowałem sobie, że a zależy od czasu, no bo tutaj formalnie tego nie widać, bo nie ma tego czasu tutaj we wzorze. Tak, minus omega kwadrat po prostu razy x. A zależy tutaj, bo to a zależy jak gdyby od x, a nie od czasu, można tak powiedzieć. Czyli tutaj, tutaj lepsze byłoby napisanie, że a od x równa się. Jeżeli już chciałbym to zrobić. A? Czyli wychylenie zmienia się jak wykres funkcji minus sinus. Jak to teraz wyglądałoby na wykresie? Nie znalazłem wykresu osobnego dla, dla przyspieszenia, dla prędkości, jak tutaj widzieliście, znalazłem taki wykres gdzieś w internecie. Dla przyspieszenia nie znalazłem, ale mam taki jeden wspólny wykres dla każdego przypadku. Dla wszystkich trzech. O, to, to się zmieści. O, zmieściło się. Popatrzmy, co uzyskaliśmy. Zakładamy, że faza, tutaj widzicie, a sinus omega t jest zapisane, czyli zakładamy, że faza początkowa jest zerowa. Czyli ciało zaczyna swój ruch z położenia równowagi. I teraz popatrzmy. Położenie równowagi, maksymalna prędkość i też przy okazji zerowe przyspieszenie. Czyli w położeniu równowagi ciało nie zmienia swojej prędkości. Ciało zwiększa swoje wychylenie, zwiększa swoją, jest coraz bardziej wychylone, prędkość coraz mniejsza, maksymalne wychylenie prędkości jest zerowa, a przyspieszenie jest na minusie. Przeciwnie zwrócone do wychylenia. Wychylenie w górze, przyspieszenie w dół. Wychylenie będzie na dole, przyspieszenie będzie na górze. Tak. Potem ciało będzie zmniejszało swoje wychylenie, czyli będzie dążało do, do położenia równowagi. Prędkość będzie w tym momencie rosła, ale będzie miała przeciwny zwrot. Ciało się cofa, a przyspieszenie w tę samą stronę będzie miało co prędkość, bo jest pod, pod osią, czyli ruch przyspieszony. Maksymalne, wychyl, maksymalne wychylenie to jest amplituda, maksymalna prędkość to jest omega razy a, a maksymalna wartość przyspieszenia omega kwadrat razy a, bo to to jest przed, to, co jest przed sinusem, jest maksymalną wartością przyspieszenia omega kwadrat razy a. Tak. Więc uzyskaliśmy coś yy, takiego. O, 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 tak. Tutaj, tutaj, tutaj jest oś, tu jeszcze mogę troszkę do góry. O, tak będzie najlepiej. No i przy okazji wzory V omega A cosinus omega t i minus omega kwadrat A sinus omega t. Tak. Tak to by wyglądało. Jeżeli byłaby na przykład faza początkowa drgań jedna druga pi radianów, czyli od maksymalnego wychylenia, to oś x bym przesunął w to miejsce, czyli zaczęłoby się od maksymalnego wychylenia, czyli prędkość zaczęłaby się od, od, od zera.
A, a przyspieszenie zaczęłoby się od maksymalnego, ale na minusie, bo byłyby przeciwnie zwrócone niż wychylenie. Czyli osie byłyby z tego miejsca, z tego miejsca, z tego miejsca. Czyli tutaj byłby kosinus, tutaj byłby minus sinus, a tutaj byłby minus kosinus. Tak, z tej, odtąd byśmy zaczęli wykres. Albo po prostu plus faza początkowa, po prostu plus faza początkowa, plus faza początkowa. To było wyprowadzenie tych wzorów, taka analiza na wzór na prędkość i na przyspieszenie, ale jest prostsze wyprowadzenie, o wiele prostsze. Ale teraz, kto nie jest zainteresowany zbyt, zbyt mocno fizyką, niech wyłączy film i sobie już idzie na herbatkę, na kawę lub na coś innego, co lubi. Dlaczego? No bo popatrzmy. Szybsze wyprowadzenie wzorów, co prawda szybsze, niekoniecznie przyjemniejsze. Skorzystamy z zależności położenia od czasu w ruchu drgającym, czyli położenie od czasu x od t, a sinus tam omega t plus phi zero. Teraz definicja prędkości. Popatrzmy na definicję prędkości. Zmiana położenia po czasie, delta x przez delta t. Tutaj byłoby zapis wektorowy, ja zapisałem tutaj już skalarnie, ale w zapisie różniczkowym, takim dx po dt, czyli ten upływający czas nieskończenie mały. Czyli to, co, co to oznacza ten zapis? Że trzeba wyciągnąć pochodną tej funkcji w zależności od czasu. I sprawa będzie załatwiona. Będzie koniec. Tak? No pochodna funkcji sinus. Pochodna funkcji sinus, jak się zorientujecie na matematyce, to jest kosinus. To, co jest przed funkcją stałe, będzie przypisane z powrotem, czyli będzie a cosinus omega t plus phi zero. Ale jeszcze jest to tak zwana funkcja funkcji, czyli jest nie to, że sinus zależy od czegoś, od czasu, to jeszcze to, to jest wewnątrz, zależy od czasu, omega t, ten kąt zależy od czasu jeszcze. Czyli pochodna tego kąta, omega t, a pochodną omega t będzie omega, które wyciąga się przed. Czyli to jest funkcja w funkcji, czyli mamy pochodna x po czasie, pochodna sinusa jest cosinus i jeszcze omega trzeba wyciągnąć przed, tak? Czyli a omega cosinus omega t plus phi zero. I sprawa załatwiona. Przyspieszenie? Identycznie. Zmiana prędkości po czasie. Różniczkujemy dv po dt, podstawiamy do wzoru a omega cosinus omega t plus phi zero. Teraz pochodną kosinusa, jak się zorientujecie na matematyce, jest minus sinus wprost, minus sinus. Omega a przypisujemy, ale kolejna omega wyskakuje nam znowu z pochodnej wnętrza, czyli ze środka wyskakuje na zewnątrz i będzie omega kwadrat. I sprawa załatwiona. Kto tam różniczkuje, kto odcałkuje, widzi, że to jest proste, ale to trzeba nam powiedzieć już opanowane.
Czyli widzicie, że warto tego się nauczyć, a po drugie, jak pójdziecie na studia, <laughs> to nie ma co ukrywać. Na, na studia techniczne jakieś ścisłe, przyrodnicze, to was nie ominie, nawet na medycynie. No to dzisiaj to już wszystko. Dziękuję za przyjemnie spędzony, mam nadzieję, czas. Dwie, druga lekcja. Do zobaczenia, do usłyszenia na następnej godzinie.